Jedzenie tych produktów na śniadanie stało się normą, a nie powinno. Punkt pierwszy to jogurty owocowe. Moi drodzy, to ma tak naprawdę sam cukier i około 2% owoców, więc naprawdę nie opłaca się tego jeść i nie jedzcie tego. Drugi produkt to jest wytwór typowo marketingowy, czyli Kinder Mleczna Kanapka. Ona się nam kojarzy, że to jest taka zdrowa wersja kanapki na słodko dla dzieci, no ale nie jest. To są zwykłe po prostu słodycze i nie dawajcie ich dzieciom na śniadanie. Kolejny punkt to oczywiście płatki śniadaniowe. Nie wiem, w jakim świecie żyjemy, ale mają Nutri-Score B, czyli prawie najlepszy. Moi drodzy, nie wiem, do czego doszło, że tego typu produkt może mieć Nutri-Score B, który składa się głównie z cukru i jest przetworzony, więc jeżeli mamy ranking, w którym on jest prawie najlepszy, to ten ranking się kompletnie do niczego nie nadaje. I to nie są produkty, które dzieci szczególnie powinny jeść na śniadanie. Absolutnie. Napisz mi koniecznie w komentarzu, jakie produkty byś jeszcze dodał, dodała, których nie powinniśmy aż tak bardzo często na śniadanie jeść i na pewno nie powinny być naszym podstawowym śniadaniem. Jestem ciekawy, co dodać do tej listy i jak ona będzie wyglądała właśnie po dodaniu waszych komentarzy.